Kendrick Lamar, Not Like Us. Recytacja po polsku. Intro. Psst. Widzę martwych ludzi. Musztarda w rytmie. Ha. Wers pierwszy. Aj. Musztarda w rytmie, ha. Dibu. Każdy raper ma rzut wolny. Człowieku, weź bursztynową lampę, powiedz mu, oddychaj, bracie. Przybij do krzyża, a będzie chodził jak Tizo. Co się dzieje z tymi z broni, którzy próbują spotkać się w Compton? Przemysł może mnie nienawidzić. Pieprzyć ich wszystkich. I oni są mamami. Ile przeciwników naprawdę masz? Mam na myśli, że jest za dużo opcji. Mam zamiar przekazać to ciało. Jestem John Stockton. Uderz się w tyłek i ukryj Biblię. Jeśli Bóg patrzy, czasem musisz wyskoczyć i pokazać. Certyfikowany Boogeyman. To ja poprawiam im wynik. Prowadź go cały czas. Wiem, że ma w sobie jakąś dziwkę. Polej go. Wyłudź gówno. Znęcaj się nad nim w celi śmierci. Powiedz, Drake. Słyszałem, że lubisz ich młodych. Lepiej w ogóle nie idź do bloku numer 1. Do każdej suki, która z nim porozmawia i się zakocha. Tylko pamiętaj, żeby ukryć przed nim swoją małą siostrę. Mówią mi, że Chups jest jedynym, który dostaje od ciebie łapówki. I impreza na imprezie. Bawią się teraz jego nosem. A Baka ma dziwną sprawę. Dlaczego jest w pobliżu? Certyfikowany kochanek? Certyfikowani pedofile. Łop, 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 łop. Dot, piesz ich. Łop, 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 łop. Zrób swoje. Dlaczego trolujesz jak suka? Nie jesteś zmęczony? Próbuję uderzyć w akord i prawdopodobnie jest to A minor. Chórki. Nie lubią nas, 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 nie lubią nas. Wers drugi. Myślisz, że Bey pozwoli ci zlekceważyć Paka? Myślę, że występ w Oakland będzie twoim ostatnim przystankiem. Czy call foul? Nie wiem dlaczego, wciąż udajesz. Jaka jest sowa? Ptasie i ptasie suki. Idźcie. Publiczność nie jest głupia. Kształtuj historię jak chcesz. Hej! Drake, one nie są powolne. Królicza nora jest wciąż głęboka. Mogę pójść dalej. Obiecuję. Czy to nie jest coś? Birat oznacza sukę, a ty Malibu najbardziej poszukiwany. Nie ma tu żadnego prawa. Chłopcze, chłopcze, przyprowadź Gatorade'a czy coś. Od 2009 roku ta suka skakała. Wy dostaniecie ślub, zostaniecie przewróceni na swoje bokserki. Po co OVO? Inna opcja pochwy? Kiciuś. Niech lepiej wyprostuje swoją postawę. Zyska sławę w całym Compton. Mógłbym to napisać do doktoratu. Powiedziałem gwieździe popu. Przestań się ukrywać. Pieprzony podpis. Chcę akcji, a nie wypadku. Ale ja jestem zaangażowany. Ona się pieprzy. Szlifuje. Pieprzenie dziewczynę Wayne'a. Kiedy był w więzieniu. To jest oszustwo. Potem wytatuuj mu twarz, jak przepraszająca suka. Ciesz się, że Doros wrócił do domu. Wy też na niego nie zasługujecie. Od Alondri do Central. Lepiej nie wypowiadaj się na temat Sereny, a twój ziomek potrzebuje wezwania do sądu, a ten drapieżnik poruszy się stadami. To nazwisko musi zostać zarejestrowane i umieszczone w straży sąsiedzkiej. Opieram się na was. Jaka kolej linia łoka. Yeah. Wszystkie oczy są zwrócone na mnie i wy się Tupacowi. Aj. Przyklej mi złą etykietkę, a ich upuszczę. Aj. Sweet Chin Music ja nie oddam aux. Aj. I ja naprawdę mam zapisów w magazynie. Aj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć plus pięć. Aj. Diabeł to kłamstwo, jestem Bogiem. Aj. Zakręcony muszą pozostać w środku. Aj, zwinie jak świeżą paczkę. Za, aj. Miasto wróciło do normy, to konieczne. Jesteśmy na zewnątrz. Aj, chórki. Nie lubią nas, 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 nie lubią nas. Wers trzeci. Dawno, dawno temu wszyscy byliśmy w łańcuchach. Homie wciąż podwoił swoje umiejętności, nazywając nas niewolnikami. Atlanta była Mek, budując linie kolejowe i pociągi. Wytrzymajcie ze mną przez chwilę. Pozwólcie, że włączę was wszystkich do gry. Osadnicy wykorzystywali mieszkańców miast, żeby ich wzbogacić. Przejdźmy do przodu, rok 2024. Masz ten sam program, uciekasz do Atlanty, kiedy potrzebujesz salda czekowego. Pozwól, że ci to wyjaśnię. To prawdziwe wyzwanie dla... Zadzwoniłeś do Futura, kiedy nie widziałeś klubu. Ej, co? Lil Baby pomagał ci w opanowaniu języka. Co? 21 dał ci fałszywe zaufanie uliczne. Bandyta sprawił, że poczułeś się jak śluz w głowie. Aj, co? Quavo powiedział ci, że możesz być z Northside. Co? Tuczync powiedział ci dobrze, ale skłamał. Uciekasz do Atlanty, kiedy potrzebujesz kilku dolarów. Nie, nie jesteś kolegą. Ty jesteś pieprzonym kolonizatorem. Sprawa rodziny i prawa w tej sprawie. To był Boży plan, aby pokazać wam wszystkim, że jesteście kłamcami. Bridge. On jest fanem, on jest fanem, on jest fanem. On jest fanem, on jest fanem, on. Zakręcony, on jest Bogiem. Zakręcony, on jest Bogiem. Hej, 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 ratuj życie. Hej, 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 ratuj życie. Zakręcony, on jest Bogiem. Zakręcony, on jest Bogiem. Hej, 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 ratuj życie. Hej, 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 ratuj życie. Pozwól mi usłyszeć, jak mówisz o wicho. O wicho, powiedz. O wicho, o wicho. Następnie wykonaj krok w tę stronę. Krok w tamtą stronę. Następnie wykonaj krok w tę stronę. Krok w tamtą stronę. Outro. Czy jesteś moim przyjacielem? Czy jesteśmy zamknięci? Następnie wykonaj krok w tę stronę. Krok w tamtą stronę. Krok w tę stronę. Krok w tamtą stronę.